Właśnie zaliczyliśmy wizytę w meczecie.
Tak. I pobrałem pięć euro opłaty za zdjęcie.
<laughs> Ja musiałam się pięknie o to przyodziać w jakąś normalnie jak chłopka wyglądam.
Agacie.
<laughs> Ale specjalnie do meczetu brałam z brylantami buty. Żeby nie było, że jakieś biedoki przyjechał. <laughs> Tylko z brylantem. No, także szału nie ma, nie urywa. <laughs> Jednym,
Fajnie było, co ty gadasz.
jeden wielki pokój z dywanem i kolorowa ściana i parę książek. I to by było na tyle.
Pozdrawia ryba. Gangsterzy lat dziewięćdziesiątych.
Nawet Antoś był grzeczny i spokojny, więc y, wizytę w meczecie y, mamy zaliczoną, chociaż bym wolała jakiś inny meczet jeszcze ogarnąć, większy. No ale mniejsza o to. No, także w meczecie byliśmy. Antoś nawet się umiał zachować. Ale i tak nie było nikogo, kto by nam kazał buty zdjąć i w ogóle. No ale...
Mamy to picie jeszcze tutaj? W plaży?
Y, teraz idziemy sobie na plac zabaw, bo trzeba odreagować po tej wizycie w meczecie. A ja w końcu będę mogła się pozbyć <laughs> mojego przebrania, bo mi trochę za gorąco.